Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kolejną metodę czyszczenia. Mianowicie chodzi tu o wyciąganie farby na przedmiotach. Przygotowałem 5 przedmiotów, które poddam metodzie szczawiowania. Mamy tu rogacza, który ma trochę farby. Zobaczymy, co wyjdzie po szczawiu. Jakiś taki bęben z resztkami piaskowej farby. O, tak wygląda. Uchwyt na broń do pojazdu. Też nie ma zbytnio tu farby. I jakieś dwa takie nieznane mi elementy, zawiasy, coś. Na jednym już widać piaskową trochę farbę. Na drugim na razie nic. Co nam będzie do tego potrzebne? Kwas szczawiowy. Można go wszędzie dostać, na Allegro czy na innych serwisach aukcyjnych. Albo nawet w jakimś sklepie chemicznym. Jakieś wiadro, żeby nam elementy zeszły. No i ja będę stosował gorącą wodę, właściwie wrzątek. I tu nam się moczy teraz hełm i te inne przedmioty. Mniej więcej po 20 minutach wyjąłem przedmioty. Jak widać, trochę farby wyszło na niektórych. Ale to jest za krótki okres moczenia. Ale już widać, ten halter na przykład mamy. No, wychodzi farba Feldgrau. Przedtem jej nie było. Na tym też piaskowo. No, z hełmu z przodu zaczęło wychodzić. Jak na razie rewelacji nie ma. No mówię, to jest okres tylko 20 minut moczenia na razie. Teraz co? Pod bieżącą wodę i trochę szczotką z miękkim włosiem podrapać. Po 24 mniej więcej godzinach tak wyglądają przedmioty po szczawiu i po szczotkowaniu pod bieżącą wodą. Na drugim elemencie widać teraz, że wyszła nam również jakaś farba piaskowa. Tył Na uchwycie, na łopatę albo na broń wyszło nam część piaskowej farby, a u góry mamy feldgrau. Chciało być przymalowane. No ale na początku w ogóle nie miał farby. No i hełm. Kalek nie ma, no ale sporo farby wyszło. Teraz jakimś budekiem to zakonserwować i na półkę.